Dzień dobry, jesteśmy w Wypędach w gminie Janki, gdzie możesz wynająć tę dużą i przestronną działkę o powierzchni trzy tysiące dwieście metrów. Obejrzyj dalej, żeby poznać wszystkie szczegóły oferty. Działka składa się z dwóch prostokątów, większy o wymiarach dziewięćdziesiąt na dwadzieścia osiem metrów i mniejszy dwadzieścia na dziewiętnaście. Jest częściowo ogrodzona. Możliwa lekka zabudowa, jak również utwardzenie terenu. Rozdzielnia elektryczna w granicy działki sprawia, że bardzo łatwo można zrealizować większe zapotrzebowanie na energię elektryczną, jeżeli tego wymagałaby prowadzona działalność. Bliskość dużych i przepustowych dróg, czyli S siedem, S osiem i A dwa sprawia, że jest to idealne miejsce do rozwoju biznesu w kierunkach wyznaczonych przez te drogi. Doskonały punkt logistyczny, przeładunkowy, również ze względu na bliskość Ikei czy centrum handlowego Janki. Jeżeli masz pytania lub chcesz doprecyzować szczegóły tej oferty, zadzwoń do mnie, podam Ci niezbędne informacje, które pomogą Ci podjąć decyzję.